Czemu masz rangę?
Witam wszystkich widzów, siemanko, siemanko! Dzisiaj gramy na live'ie w Case Opener z Markulem i Ogródem.
Parku.
No, ogródkiem, ogródkiem.
Ogródkiem.
Dobra, otwieramy sobie zdrapeczkę. Jak coś tutaj nie można przelewać, więc to nie jest hazard. Taka informacja.
Niestety tak.
AWP 500 zł mi dropło.
O, dobra. Ty sobie otwierasz tą skrzynię. Nie słychać, nie widać u ciebie.
A to...
Dobra, otwieram to.
Drobnęła mi jakaś naklejka.
A, tak, to jest premium. Dobra, otwieramy sobie skrzynię agentów. Możemy? Możemy.
Mam dropło AWP za 500. Dobra, dobra, otwieram elitę.
Zapisz. No. Dobra, dobra.
Jest kosa!
Trafiłeś kosę?
Tak, kosę dropłem.
Dobra, upgrader. Lecimy.
Za 3000.
Robimy upgrader
No, ja też robię upgrade.
do tego. Na razie razy 3.
Ja robię razy 10. Ryzyk fizyk.
No i jest. Mamy SMP tego, SK.
No i zmarnowałem koskę. Ajajaj.
A co, użyłeś kosy do tego?
Co?
Użyłeś kosy do tego?
No.
Ej, ogród, to czy to? Bardziej się chyba opłaca już to. Bo rękawice, no tylko... Dobra.
Ta kosa była słaba. Ja zawsze używam kosy do upgradera. Robię zawsze screeny tych kos.
Kurde!
Że je miałem.
Kurde, nikt nie wbija na live'a. A mój kanał ma tyle subów. Ale zobacz ile ten... Ej, używać kosy do upgradera?
Tak, ja używam.
Ale ona kosztuje 6000 zł.
Nie wiem, no to twoja decyzja z 6000.
Ale bro, moje całe Q, gdzie mam dwie rzeczy, wiesz ile łącznie kosztuje monet?
No.
25 tysięcy.
Shadowy.
O, prawie kosa! Prawie kosa była.
Mam shadowy.
Kosa była w animacji z Galerii Case.
Kosa? Kosa! Kosa, let's go! Kolejna kosa za 3 koła.
Marku, jakie ty skrzynki otwierasz?
Ja? Elita.
No.
Sprzedałem tą kosę, bo już miałem kilka razy.
Ej, nie wiem, czy sprzedać.
Znowu kosa? Prawie kosa.
Ej, wiecie, co ja robię?
No.
Może to będzie trochę powalone, ale sprzedaję te dwie.
Dobra, stawiam na crashu. 2000.
Sprzedać ogród?
Polub mój hajs.
To sprzedaję.
Stawiam na crashu 2000.
Markul sprzedałem.
Okej.
Moja kasa i rękawice, więc mam 25 tysięcy.
Też kraszuję.
O Global Elite? To są te skrzynie Global Elite, panowie?
No stopu. Wypłacaj to.
Spokojnie.
Dobra, będziemy crasher.
Dobra.
Ile miałem? Miałem 19. Wypłaciłem ile? Chyba 15 tysięcy gdzieś. Jo, dobra, dobrze.
A wupa. Kurna, gloczek, jeszcze tam koska była.
Robię znowu 2000. Dobra, crash, dobra.
Glock 18.
No to się nie było spodziewane.
I ostatnia skrzyneczka. Elita. P90 sticker. P90 tak. Dobra. To jest ten ekran.
Dalej! Luzik, ja umiem w to grać.
Dobra, kupiłem sobie 15.
No chciałem kliknąć, teraz chciałem kliknąć. A mi akurat crashło, bo <clears throat> miałem ekran. Stawiam dzieciaka. Ale chciałem kliknąć.
O, były dwie kosy już w animacji. Au.
No chciałem kliknąć, no dlaczego?
Trzy kosy w animacji. Pompa.
No.
Kosa! Proszę! Jest, ale jest! Legendarka.
Eku dostałem to
Sprzedawanie na Vinted to pestka. Wystarczy apka, fotka, parę kliknięć i cyk.
Jego eku to 1000.
Chyba ostatni stawiam. Nie ma sensu, że jest.
Wystaw swoje
Ile masz haju? Ja mam 30 koła.
O, dobra, panowie.
Stawiam kosę.
Masz kosę?
Dobra. Otwieram mystery case.
Dobra, elitka.
Jak mi drobnie kosa,
Elitka leci.
muszę dropnąć 3 kosy.
Ej, nie wiem, jaką skrzynkę sobie kupić.
Elitkę kupuj, elitka to nie.
Elitkę?
Jak mi drobnie 4 kosy.
Kupiłem 15 elitek.
15.
Nie, a elitki to te Global Elite, tak?
Tak, elitki.
Czyli dobra, kupuję. O, sticker.
Same cztery mi teraz zrobię.
Ale to nie jest najgorzej. A to jest takie... O, coś mi... O, wow, coś zrobiłem chyba.
Kiedy to ostatnio razem otwierałem paznokcie?
Niedawno. Chyba...
Kosa.
Moje paznokcie obcinałem jako pół roku temu.
A wupa. Kosa. Druga kosa. Trzecia kosa. Kosa! Kurwa! 5 pompek jeszcze muszę zrobić.
Global Elite. O, ma fajny sticker. Zapisać sobie? Dobra, dam na play. A nie mam sklepu, tak.
Dobra. Marku, weź mi, kliknij. Na live'ie. Uwaga. Ale dobra, dobra, dobra.
Pajflek
Dwie na raz. O. A wupa u mnie.
Ja ci przekazuję itemki.
Ja uwielbiam takie.
Kosa.
Tak, daję ci kosę.
Nie ma kosy.
To samo.
Ej, nie dawaj teraz w tym samym momencie. 3, 4.
Uwaga, to u mnie wyleci. AK, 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 nie. To P90.
AK 47.
O, mam kosę, mam kosę.
To gówno.
Ej, razem to samo.
Nie daj mi.
Sprzedaj. No musisz obok, ogród.
Akacz, AK.
W bok, bo mam live'a i to nie działa.
A.
Ale gówno. Ale kosa tam była.
No u mnie też same gówno specjalisty. Zero kos. Otwieram kolejne. Jak ci nie dopnę kosy, to nie same matrasy.
Kosa! Jest!
Kosa. Kosa.
Kosik.
Kosa.
Za 7K. Sprzedawać?
Nie wiem.
Ale 3000 złotych. Zapisuję.
O, mam dwie kosy. O, ile kosek mam w tym losowaniu.
Nie dropniesz.
Nie dropłem. Wiem. Wiem, że raz nie dropłem.
O, tu była ta kostka. Jedna.
Ja chcę taką jedną kosę dropnąć.
Dobra, teraz sobie ja kupiłem dużo metalowych, nie wiem czemu.
No to karambit. Karambit dropnąć. Ona, ja ją chcę bardzo. To karambita dropnąć bardzo. Mam na nie... Abła. O! Nie miałem tego nie
Ej, fajnie jakby to się na przykład dało przekazywać pieniądze.
Tak.
Fajnie wygląda. Zależy z 20 skrzynek nawet żadna kosa nie dropnie.
Dobra, globalka.
Zrobiłem kilka skrzynek zero kos. Podobnie.
Desercik.
Poczekaj na mnie.
Jeszcze 3 skrzynki.
3, 2, 1.
Błagam, żeby kosa dropnął.
Przekazuję ci.
MA, proszę, proszę, jest! O, słabo.
Nie!
Dobra.
Elitka?
O! O!
Elitka.
Nie!
Ostatnia skrzyneczka, jak teraz kosy.
Kurna, ej! To sama. Dobra, teraz razem. 3.
Dwie kosy obok siebie.
Dobra, stawiam w crashu, bo to jest masakra. Żadna kosa nie leci. 2000 stawiam.
Mam jakieś itemy? Mam tego atakacza i tą kosę. Kusi. Do upgradera było.
A, chciałem postawić już.
Akacza i kosę, czy akacza aktualnie?
O, raz stawię, żeby
Ej, na kosę? Na kosę to już 33% wala.
było 2-0. No nie, skraszowało mi szybko.
Kosa?
Jest.
No takim kawałeczku mini. Ale kosa. Dobra, teraz na rękawki.
No, crashuje mi. Jak ty się leci. Chcę nadrobić.
Rękawki. Ej bro, ale to jest inteligencja teraz. Ej bro, ej, ja tak zarobię miliardy, zoba.
Teraz już powinno dobre coś polecieć.
Gówno. S, S. Markul, zoba, jaka to jest inteligencja.
Ile już ta kosa jest warta?
No 1500, 1015, 150 zł.
Nie.
A jakbym chciał razy 10, to by była warta 12 kafli.
Ej, teraz chyba dobrze poleci, bo mam 4 przegrane na poniżej 2.
Ale bro, to jest taka taktyka. Proszę.
Szybko, dobra.
Ale inteligencja!
Teraz na stówę poleci, bo to jest niemożliwe, że...
Ty no, bro! Ej. Ryzykować razy 10? Chyba nie. Nie ryzykuję.
No, jak to możliwe?
Nie ryzykuję. Lecę nadal na tym najsłabszym. Razy półtora.
Ostatni postawiam, ostatni raz.
Kurde! Uuu, fu, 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 fu.
Jeśli mi teraz dobrze nie poleci, to już nie postawię.
Razy dwa ryzykować.
Czy długo.
Ryzykować razy dwa?
No to jest tragedia!
Mi
Nie ryzykuję.
Nawet do dwóch nie chcę dobić.
też będzie... Otwieraj mi skrzynki, okej?
Nie.
Cztery kafle.
Wszystko sprzedawaj poza kosami i karabinami powyżej 45 lubika.
Bro, ja na tym zarabiam miliony.
Nie!
Niesamowity fart.
Ej, ta kosa już jest warta 14 tysięcy monet.
No.
Rękawice teraz. Bro, ale to jest taka inteligencja. Proszę.
Ajajaj.
Kurde!
Ajajaj.
Ale to było dobre. Ryzykować kosą?
A ile? Dobra, rób, rób, rób.
Nie, na razie sobie jakieś skara. Bo zobacz, na prawie rękawice zyskara przyszedłem.
Razy 10 prawie.
Dobra, otwieram sobie tego Global Elite, kupuję skrzyneczkę.
Uuu, co mi ten no.
Niech trafi mi coś dobrego, to to będę ulepszał. No nie wiem, sprzedajemy. O! Jest Gold 1.
Ja wziąłem trzymanie nawet od ciebie.
No tak, no bo ja w ogóle w to nie gram. Ja w ogóle w to nie gram, bo nie chcę mi się.
O, proszę, nie! Prawie kosa.
Ogród zostaw!
Nie chciałem ci powiedzieć, nie powiększę.
Mam kosę odblokowaną w
Kupuję 10 skrzynek. Proszę skar. Był. Kosa. I oczywiście jakiś gówniany glot musiał mi wypaść.
Myślałam, że kosy w tym losowaniu nie raczej.
Dobra, ej, dobre losowanie. Już z 5 kos było. Kurde. Ej, mam pomysł. Czekaj. Mam link.
Czemu nic nie było? Mam tylko trzy skrzynki jeszcze.
Udostępnij moją na żywo.
Kosa.
Dobra. Oglądamy. Lecimy dalej, przepraszam za przerwę, widzowie.
Nie, no fakty.
O, kurde! 3 Siądzie!
A, to 100 zł warte, Marcin.
Co?
To 100 zł.
Ale właśnie ja z tego zrobiłem te prawie rękawice.
O, to nice.
I jeszcze 5 pompeczek muszę zrobić, bo przeklnąłem. To, ej, jedna osoba, siema, witaj, witaj widzu.
Taki.
Witaj widzu.
Niestety nie mogę rozmawiać. <laughs> Ale możesz przyjść do nas.
Jest! Kosiksa!
Kosiksa?
No, moja ulubiona.
Dobra.
Dwóch widzów. Witam dwóch widzów.
No ja ją chcę właśnie, ale ja jej nie mogę dropnąć.
Ona jest piękna.
No, ona jest piękna.
Ej, cztery osoby na live już. Siema wszystkim.
Ej, widzisz to?
Ona jest piękna, wiem.
Poka.
Ja ją chcę dropnąć, ale ja ją cały czas poluję.
Ej, ładna. Otwieramy. Nikt nie pisze na czacie.
Siema, Oli.
Tak, jesteś Marcina?
Tak.
A mogę do was przyjść?
No oczywiście.
Możesz.
Odrobię lekcję.
Możesz. Live'a robimy. Jesteś na live'ie.
Mam rejestrację, ale zobacz.
Mogę do was przyjść?
Dobra, ale gdy będziesz ze mną kończył rozmawiać, to się odezwę, tak?
Kosa! Kosa! Kosa!
Kosa, brawo.
Ogród!
Ile? Uuu, 4 koła, nice.
Zostawiam ją.
Dobra. Gram, Crasha. Ryzykuję, mam 10 koła, a miałem 40 prawie.
Kurde! Akacz, akacz, akacz. Akacz siedzi. Dobra, zapisuję i idę do upgradera.
No co? No to jest taki gówniany, gównianie kasuje.
Upgrader to mój wróg. Raczej to był mój raz wielki wróg.
Czuję, że mi się zaraz coś powie mocno.
Dobra, te dwie bronie. Te dwie bronie walę na tą AWP. Uuu, farciak.
Dotrze mi 2? To dotrze mi do 10, a do czarnego
Widzu, możesz pisać na czacie na czacie tutaj. Dobra, nadal leci kosa od razu?
Aj.
Nie, zapytajmy widza. Widzu, czy mamy palić tą kosę?
Czy mamy robić z tego kosę? Nic nie pisze widz. Ja napiszę na czacie.
Prawie kosiksa.
O, dobra. Walimy kosę. Ej, co jest?
Ile tu miałem? Miałem tu 93! Ale postawiłem na 5. Aj, aj, aj. Ale dobra, dobrze, dobrze.
Ja miałem 210.
Wiem, bo widziałem u ciebie.
Gdybym postawił cały hajs, bym zatrzymał.
Ile tu miałem w tym? O, no to dobrze, że tutaj nie postawiłem. Miałem 1,59.
Ej, jest problem. Nie mogę grać. Case opener. O, mogę. Robię kosę. Czy mi się uda?
A i brat przychodzi złamany.
Miałem tu 24, a
No, drugi widz, drugi widz, drugi widz.
Drugi widz, siema!
postawiłem na 9 tysięcy i mi się udało.
Ej, tą kosę wywalam.
I postawiłem na 10-0.
Nie, poczekaj. Dobra, czy mamy palić tą kosę na ile procent?
I mi się udało.
Widz napisze na czacie.
Czy ktoś napisze? Dajmy im tak z 10 jeszcze. 20 sekund.
Raz, dwa, trzy, cztery, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2.
8, 9, 2.
Lecimy, palimy tą kosę!
Dobra, 2000.
Halo.
No, ten miły.
Tak.
A poprosisz Marcina, żeby dosłownie za 10 sekund otworzył mi furtkę, bo ja już jestem.
Furtka. Furtka. Dobra, to my będziemy... Ej, dawajcie, chodźcie na dwór.
Co?
Na dworze robimy!
Tak.
A ja mam mało procent.
Oli, to ja się wypowiem.
Ej, bo ja mam 40%.
Trudno! Ja mam 20.
A ja sobie biorę powerbanka.
Ej, no dobra, widzowie, zobaczcie. Jaka kosiwo się robi. Ej, panowie. Co, bo mogę ulepszyć na taką samą kosę? Mogę ulepszyć na taką samą kosę, ale plus 7K.
Jak zrobisz to? Ej, chłopacy! Wjeżdżam!
Udało się.
O, ale masz kosę dobrą.
Sprawdzam, ile monet warta. Babcia, otworzysz furtkę dla jednego kolegi? Otworzysz furtkę dla jednego kolegi? Do tego, co już był. Ej, ona jest warta 40 tysięcy.
A gdzie piesek?
Pokaż ją Oliemu.
Ona jest warta 40 tysięcy monet.
Pokaż ją Oliemu.
Czy przyjdzie do nas taki jeden kolega? Ej, plus 9K? Ej, plus 9K. Bro, bro. Upgradera.
29 koła.
Wiesz, jak ja to robię? O tak. A wiesz, z jakiej to zrobię?
No.
Kosę za 3K.
Live'a teraz.
No, a wiesz co?
Ale nie da się pisać.
Nie da się?
Nie da się, na czacie się nie da, dlatego.
A. Ej, ale bro, wiesz co? Zrobiłem kosę za 6K z tego, z
No.
Chodź, ja i patrz, jest crasha, zrobiłem razy 10, dwa razy.
AK-47. Chodźcie na ogródek właśnie. O kurde! Ej, nie mogę robić na upgraderze już! Kwota jest za duża!
No.
Ej, mogę to wymienić na 130 tysięcy monet. Nie robię tego.
Nie, nie możesz.
Tylko zapisz sobie.
Za duża kwota.
Weź sobie screenshota.
Nie robię tego.
Za duża kwota jest.
Ej, chłopacy!
I tak byś nie mógł.
Ej, ja sprawdzam, ej.
Trafiony Pokemon.
Ale mogę to sprzedać za 60, za 70 prawie tysięcy.
No to sobie zrób screena tego i sprzedaj.
Nie, ja tego nie sprzedaję.
Ja tam sprzedaję teraz przed chwilą kosę za 36 koła.
Dobra, otwieram.
Może później.
Próbuję skrzyneczki.
Ale pyku.
Ej, bo widzę live.
Co?
Ja jest nadal live.
Wiem. Ej, dobra, tą kosę sprzedaję.
A, skrzyneczek?
Ja sprzedam taką kosę za 5 koła. A tak to ja no... Teraz muszę jakąś skrzyneczkę otworzyć.
No, to tak słabo. O, dużo kos, dużo kos.
Sticker.
Dużo kos! Dużo kos było.
Już się zimno robi, ja kaptur założę.
Tylko łuski! Było dużo kos, ale nie ma. Dobra, są dwie kosy, są dwie kosy.
Dobra, jeszcze dwie skrzyneczki. Jeszcze dwie skrzyneczki, trochę upgraderka i kończymy live'a, widzowie, bo musimy pograć i zrobić trening pyk. Dobrze, ale gówno nam wypadło, widzowie, z tego. Ej, czy ja wszystko wywaliłem? Ja pierdziulkę. O, widzę jednego widza. Desert Eagle? Nie. USPS-ka. Kosa. Kosa. Desert Eagle.
Tak? Nie.
Dobra, ostatnie dwie skrzyneczki.
Ja mam tyle skrzyneczek.
I robimy upgrade.
Prawie kosa.
O! Nie! Nie!
Trochę życia, chłopacy, nie bądźcie knatan.
No za chwilę, Jezu. Jeszcze jak dojdę do kosy.
Ja chcę kosę jakąś taką.
Ja zrobię jedną kosę i kończymy live'ika, widzowie.
No to
<laughs> Ja nie wiem, jak z tych broni zrobię kosę. Nie wiem, na razie dam chyba na razy 5. Nie wiem czemu. Zamknięte oczy. Udało się!
kosa?
Nie, ale razy 5. Ale chciałem zrobić to.
Ja mam skrzynki.
Dobra, robię razy 3 na AWP.
Ale gówno.
Bo...
Czy dwie skrzynki.
Dobra, widzowie. Nie udało nam się. No ale nie chcę
Pokemonie! Do Pokemona!
być takim nerdem, więc... Na